Mają niesamowity talent i od jakiegoś czasu mogą prezentować swoje umiejętności na forum. Mowa o uczniach Państwowej Szkoły Muzycznej występujących w trakcie czwartkowych koncertów organizowanych przez KARR oraz Jeleniogórską Szkołę Muzyczną w centrum miasta, a konkretniej w siedzibie Galerii Karkonoskiej. Niestety w ostatnim czasie zarówno organizatorzy, jak i uczniowie zostali wyśmiani w przestrzeni publicznej na prywatnym profilu przedstawiciela jeleniogórskich spółek miejskich.
Te dzieci, jak powiedziałem, od dwóch lat tutaj cyklicznie, raz w miesiącu występują i dzisiaj one, dzieci, młodzież, rodzice muszą czytać w internecie, że to są koncerty majtkowe, że grają pomiędzy bielizną. Wobec osób, które no, hejtują młodzież ze szkoły państwowej pierwszego, drugiego stopnia szkoły muzycznej, wobec mojej osoby będą wyciągnięte konsekwencje. Ja nie będę robił konferencji prasowej, mówiąc kogo, gdzie będziemy pozywać, zgłaszać. To będzie toczyło się w zaciszu postępowań, które niebawem się rozpoczną, z jednego ważnego względu. Widzę, że niektóre osoby wychodzą z założenia, że kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. I nie będzie naszego przyzwolenia na funkcjonowanie takich osób w przestrzeni publicznej. Takiego poziomu dyskusji nikt chyba z nas sobie nie wyobrażał, a najgorsze jest to, że bardzo często takim językiem posługują się osoby, które funkcjonują w życiu publicznym.
To jeden z przykładów. Zdjęcie to pojawiło się na facebookowym profilu radnej Rady Miejskiej Jeleniej Góry Anety Kolendo. Kwestia dotyczy lodowiska, inwestycji realizowanej przez miasto przy siedzibie KARR.
Zarzuca się nam, że jesteśmy przeciwnikami tej inwestycji. Ja pragnę przypomnieć, że występowaliśmy tylko, żeby być stroną postępowania, żeby wiedzieć, jak ta inwestycja ma wyglądać. Słyszałem różne określenia, nawet o jakichś dmuchanych zamkach, które mają się znajdować w środku. To powoduje, że naprawdę nie wierzymy zapewnieniom medialnym różnych przedstawicieli władzy, co tam jest planowane. Pragnę Państwu przypomnieć, że było podobna sytuacja miała mieć miejsce w przypadku palmiarni, gdzie podobno była zgoda konserwatora zabytków, a okazało się i media to wyciągnęły, że konserwator takiej zgody nie wyraził.
Nasze pytania na temat drugiego etapu budowy lodowiska do dziś pozostają bez odpowiedzi.
Panie prezydencie, wróćmy do tego tematu lodowiska, bo podzieliliście to zadanie na etapy. Dwa. Powiedzmy, kiedy będzie realizowany pierwszy, na czym będzie polegał pierwszy?
W tym roku do, lipca, do, do listopada będzie zakończone lodowisko.
W tym projekcie, tak jak ta wizualizacja pokazywała. A drugi etap?
A drugi etap wtedy, kiedy podejmiemy decyzję.
Aha, czyli nie ma jeszcze.
Kiedy będą, kiedy będą środki na to, także spokojnie. Najważniejsze jest, żeby lodowisko zostało w tym roku wybudowane.
A ten drugi etap, co będzie obejmował?
Najważniejsze jest, żeby lodowisko w tym roku zostało wybudowane.
Czyli nie zdradzi pan? Tu chodzi o dobudowanie tego piętra?
Najważniejsze jest, żeby lodowisko w tym roku było wybudowane.
Dobrze, a robiliście szacunek, ile to może kosztować więcej?
Najważniejsze jest, żeby lodowisko w tym roku było wybudowane.
Z tego, co udało nam się ustalić, drugi etap lodowiska będzie musiał zostać zrealizowany, aby obiekt spełniał wymogi prawne.
przewidziane dla tego terenu.
Każdy z Państwa, który mieszka w domu, w mieszkaniu, jeżeli przy jego nieruchomości zaczyna toczyć się inwestycja, jest zainteresowany tym, co to jest za inwestycja i czy ona będzie w jakikolwiek sposób oddziaływała na naszą nieruchomość. Z takiego samego wniosku wyszedł KARR. My, wiedząc, że tutaj rozpoczyna się inwestycja budowlana, wystąpiliśmy z bardzo krótkim, lakonicznym pismem do Urzędu Miasta o to, aby uznać nas za stronę postępowania. Po to, abyśmy mogli sprawdzić i zobaczyć, jakiego typu inwestycja jest planowana, jakiej wielkości, wysokości. I jest to tyle dla nas ważne, że po pierwsze, jesteśmy na etapie finalizowania montażu paneli fotowoltaicznych na dachu naszej galerii. W porozumieniu z konserwatorem zabytków oczywiście wystąpiliśmy do niego z takim też, e, taką informacją. Prawie dwadzieścia dziewięć kilowatów będzie tam zamontowane. W najbliższych dniach planujemy remont generalny właśnie zaplecza parkingu od ulicy Kilińskiego, Jana Kilińskiego. Tam planujemy demontaż całego ogrodzenia, e, wyburzenia, e, nowy plac, utwardzony plac pod miejsca parkingowe. Miejsca parkingowe, które w naszym zamierzeniu miały być zadaszone w postaci paneli fotowoltaicznych. Coś podobnego jak mamy przy szkole podstawowej w Podgórzynie.
A podczas konferencji prasowej zorganizowanej przez Huberta Papaja poruszony został także temat jeleniogórskiego T B S u. Do sprawy powrócimy.